Dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Taka ciekawostka na początek. Morze Bałtyckie jest dwa i pół tysiąca razy większe od Jeziora Galilejskiego. Natomiast Jezioro, Jezioro Galilejskie jest yy, większe tysiąc pięćset jeden razy od Jeziora Lipowo w Dębnie. Więc możemy sobie wyobrazić, jak to, jak to jezioro musi być bardzo wielkie, bo ma dwadzieścia jeden kilometrów długości, trzynaście kilometrów szerokości. I właśnie tam Pan Jezus powołał swoich pierwszych uczniów. To właśnie tam Pan Jezus nauczał z łodzi ludzi, którzy byli spragnieni dobrej nowiny. To właśnie tam Pan Jezus nad brzegiem rozmnożył chleb i wino. Tam nauczał też na, brze- na, na brzegach Jeziora Galilejskiego, które również się nazywa Jezioro Genezaret, Tyberiadzkie. Tam również uciszył burzę, chodził po wodzie. Nad brzegiem morza, te, przepraszam, jeziora, chociaż też niektórzy nazywali to też morzem, bo jest bardzo wielkie, nad brzegiem właśnie jeziora uzdrowił wiele osób. Wiele osób, które potrzebowały właśnie uzdrowienia od Pana Jezusa. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że mnie się to przypomina w ogóle morze, jeziora, spędzaniem wolnego oczywiście czasu, kiedy, z Panem, kiedy, kiedy każdy z nas ma szansę wypocząć, ale przede wszystkim mnie to się kojarzy z wyjazdami do Przytoru, do Świnoujścia Przytor, kiedy wiele lat temu z młodzieżą, dziećmi zespołu Obozu Jezusa jeździliśmy na wypoczynek. Ale co było szczególnego w tym wypoczynku? Przede wszystkim to, nie to, że oczywiście chodziliśmy na plażę, kąpaliśmy się, e, e, oczywiście robiliśmy wspólne posiłki, ale przede wszystkim był to czas e, wspólnego przebywania e, z Panem Bogiem. Te wakacje, e, znaczy te wakacje, które właśnie, które, na które jeździliśmy, ja to nazwałem wakacje z Panem Bogiem. E, I właśnie tam, oprócz wypoczynku również e, było ogłoszone Słowo Boże, e, także e, razem się modliliśmy, uczestniczyliśmy we mszy świętej. I to mi tak przypomina takie podobieństwo właśnie, kiedy Jezus nauczał nad tym jeziorem Galilejskim. Tak samo wtedy, kiedy mieliśmy takie pragnienie nie tylko wypocząć, ale także spędzić czas z Panem Bogiem. Mam także okazję rozmawiać z ludźmi, którzy byli w Ziemi Świętej. Mówili, że Ziemia Święta, w ogóle tam przebywać w Ziemi Świętej jest coś niesamowitego. Miałem okazję rozmawiać ostatnio z ojcem Łukaszem Buksą. Oczywiście nie mylić z piłkarzami, z Aleksandrem i Adamem Buksą, mimo że ojciec Łukasz też uprawia sporty. To właśnie ojciec Łukasz powiedział mi coś bardzo takiego ważnego, że będąc tam, całkowicie inaczej przeżywa się Ewangelię. Całkowicie inaczej się odbiera to, co się wydarzyło na kartach Ewangelii. My oczywiście czytamy Pismo Święte, rozważamy, próbujemy uczyć się o Panu Jezusie, który, który właśnie jest na kartach Ewangelii, ale rzeczywiście tam, właśnie na tym jeziorze Galilejskim, w Jerozolimie, całkowicie to inaczej wszystko wygląda. Na koniec chciałbym Was zachęcić, jeżeli gdzieś pojedziecie sobie na wypoczynek, już niebawem będą wakacje, to nie zapomnijmy o Panu Bogu. Nie zapomnijmy, że ten, że czas relaksu, wypoczynku to jest też także czas wyciszenia, zastanowienia się nad swoim życiem, żeby ten czas przeżyć oczywiście wypoczywając oraz wypoczywając razem z Panem Bogiem. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę udanego dnia. Pa.